Hejo, dziś zrobię tuto na GFX. Okazji 280 sub. Wchodzimy w Google. Wpisujemy Robograph. Teraz wchodzimy w tą stronę. Teraz wciśnijcie to i wpiszcie swój albo kogoś nick. Ja wpisuję swój. I teraz sobie ustawiacie, jak chcecie. Ja se tak ustawię. Teraz screenat robimy. Oj, nie w to weszłam, sorki. Jeszcze raz zrobię dot screena. Dobra, już mam. Teraz sobie przytnijcie, jak chcecie. Ja se tak przytnę. Teraz znowu w Google. Teraz wpiszcie tło GFK. I wybierzcie, jakie chcecie. Ja se wezmę. I screena tego tła. Jezu, znowu mi się nie udało. Czekajcie, zrobię to jeszcze raz. O już. To teraz sobie to przycinacie. Ja se tak przytnę. Teraz do CapCut. Teraz nowy projekt. Czekajcie chwilę, bo mi się coś zepsuło. Jeszcze raz, nowy projekt. Teraz dajcie to tło.
I naciśnijcie to dodaj nakładkę. I dajcie tego screena GFX skina. Teraz sobie tą nakładkę ustawiacie, jak chcecie. I naciskacie to usuń tło. I naciśnijcie to automatyczne usuwanie. I zróbcie screena. I sobie przytnijcie. I to tyle mam. Nadzieję, że pomogłam, bajo.